Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Misiecki2, NieJestemPRO, od dawna. W tym poradniku pokażę wam, jak podmienić ikony, wszystkie ikony w Windows 7. Chodzi o takie ikony jak kosz, image, te zębatki DLL-ków, folderów i innych rzeczy. Przechodzimy od razu do rzeczy. Pierwszą opcją, którą robimy, wchodzimy na DeviantArta, na stronę główną deviantart.com. W wyszukiwarce wpisujemy fazę Windows, spacja 7, spacja imageres.dll. Ja się kieruję DeviantArtem, możecie szukać po goglach innych. Jak widzimy, mamy tutaj dużo, dużo, dużo różnych rzeczy. I więcej już chyba nie będzie. A jak widzimy, kolejne jakieś może ciekawe ikony znajdziemy. Postaram się może pokazać na czymś innym niż tym, co posiadałem, już sprawdzałem, bo potem powiecie, że nie działa na czymś innym. A ja szukam czegoś takiego fajniejszego, nie? Bo przynudzają mi trochę te ikony już standardowe. Widzę, że tu coś... Dobra, no to sobie coś wybiorę. Dobra. Co tu mamy? Kurczę. Od tego pobierania strasznie wolno internet mi chodzi. Aha, czyli to jest coś w takim stylu. Dobra, wiem, co to jest. To jest coś podobnego, tak mi się wydaje. To jest, widzę, coś na podobę Windows 8. Nie wiem. Nie wiem naprawdę, na co się zdecydować. Skyrim, o, to nie przypadam za tą grą, bo nie lubię RPG. Okej, no to więc to jest tak teraz. O, pierwszą rzeczą, jaką będziemy musieli postąpić, jest pobranie naszego kochanego stylu. Ja wybieram... Pff, trudno do zdecydowania, co no nie? Gadułę, co? Czy coś w tym stylu? Nie wiem, nie poznaję. Dobra, wybiorę sobie tą kosmiczną. Taką fajną tą niebieska, taki fajny dom Vlad File tu. Dobra. Gdy już pobierzemy. O, i jeszcze jedną tę ciekawostkę właśnie, na którą nie zrzuciłem. Musimy sprawdzić, nie wiem jak tam z kompatybilnością. Architektura pomiędzy 32 bit a 64 jest to zupełnie co innego. Więc no, warto byłoby jednak szukać pod daną architekturę. Dobrze, pobrałem. Gdzieś tu powinno to być. Otwórz folder zapisu.
Przepraszam. Ok, tu jest to moje inne. Dobra. Tu będziemy potrzebować. Dobra. O, widzisz, o, wyjęli nas. Muszę dalej pobierać. No, nieładnie wam powiem. Postąpili. Ale dobra, Mediafire. Mam nadzieję, że nie wygasły link. CFRQ7 zip. Nie wiem, komuś się chyba naprawdę nudziło. A, 23 mega, dobra. Możliwe, że nie można takich dużych plików tam wrzucać. Dobra. Ja poczekam chwilę. Ach kurczę, musiałem ratować komputer, bo mi strzeliło coś, tak się kończy zabawa właśnie z Windowsem. Dobra. Jedziemy dalej. Po pobranej paczce odpowiedniej, nie jakiegoś tam temy czy coś w tym stylu, powinniśmy otrzymać plik Imageres DLL. Dobra, następnym krokiem jest podejście do komputera. Wejście w folder dysk C, do dysku C, folder Windows i folder System32. Następnie przeszukaj System32, wpisujemy Imageres DLL. Czekam, aż nam przeszuka. Dobra, prawy, właściwości. Pierwszym krokiem, jaki będziemy musieli zmienić, jeżeli posiadamy, no na pewno posiadacie konto administratora, przechodzicie do administratorzy, edytuj i administratorzy. Będziecie mieli tutaj zaznaczone tak jak użytkownicy. Czyli tu będziecie musieli tylko i wyłącznie wcisnąć pełna kontrola, zastosuj i OK. Następnie będziecie musieli przejść we właściwości na nowo, zabezpieczenia, zaawansowane, tu na administratorzy, zmień uprawnienia, tu też na administratorzy, edytuj i tak samo pełna kontrola. Po tej operacji przechodzimy, cofnę i przechodzimy do System 32 na nowo. Następnym krokiem jest podmiana Imageres DLL, ale przed tym polecam zrobić sobie jakąś kopię. Ja zrobiłem backup do foldera oryginalnej Imageres. Wklejamy. Pojawi nam się taki błąd, nie bójcie się. Będziemy i tak, i tak musimy pobrać ten program Rebuild Icon Cache. No cache, jakiś tam cache, no dobra. Link będzie w opisie, też on znajduje się na DeviantArcie. Jak widzimy, też jest na DeviantArcie. Wciskamy go, włączamy normalnie, dwa razy już z myszy, klikamy na ten monitor. Tak. Zrestartowało nam Explorer Exe. Znowu przechodzimy w komputer, dysk lokalny C, Windows, System 32 i teraz już powinno być bez żadnych problemów.
Jak widzimy, it's out, it's ok. Kolejnym krokiem jest zrestartowanie jeszcze raz przy pomocy zębatek. Oj kurczę. Tak, chcę zresetować Explorer Exe. Jak widzimy, pozmieniało nam się trochę ikonki, kurde. Wejdę jeszcze w komputer. Jak widzimy, wszystko, dosłownie prawie wszystkie ikony zostały podmienione. Najlepiej przed tym, co ja zrobiłem, przed wciśnięciem dwóch zębatek, ręcznie wyłączyć Explorer Exe i na nowo odpalić. I dopiero wtedy przejść do tego Rebuild Icon i wcisnąć ten restart. Ok. Następnym krokiem, jaki musimy podjąć, jeżeli nam się nie zmieniły takie foldery na taki, musimy wziąć prawym przyciskiem myszy, zastosowanie, no jak widzę niby zmieniło. Zmień ikonę, jeżeli wam tak bardzo zależy, zrobimy przeglądaj. Oczywiście podmieniamy na Imageres DLL, ok, zastosuj. Robi nam się z tego, powinna zrobić nam się właśnie taka ikonka z tego. No ale mi na tym akurat zbytnio nie zależy, bo po co mi? Wszystko wygląda w ten sposób. Takie ikonki różne, komputer, dysk lokalny D na przykład. A więc to by było na tyle. Pamiętajcie, to co teraz tu robimy, robimy to na własną odpowiedzialność. Jeżeli będziecie postępować zgodnie ze swoimi krokami, nie powinniście mieć żadnych problemów. Pokazałem tu wszystko, skąd pobrać, jaki program, co zrobić, jak zmienić uprawnienia i jak ominąć ten błąd. Nie powinniście mieć już po drodze żadnych problemów. Jeżeli jakiś wystąpi, możecie napisać, może uda mi się pomóc, bo podmianą ikonek w stylu DLL-ek nie bawiłem się, dopiero to jest pierwszy raz, co robię. Ale serdecznie pozdrawiam. Trzymajcie się wszyscy.